Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Łukasz, a to jest nasz wilk, nasza maskotka z Fundacji K I D S. Razem wspólnie stwierdziliśmy, że nagramy ten film, w którym chcemy opowiedzieć Ci na tym, o tym, na czym polega badanie dzienniczkowe. <clears throat> Ale zanim opowiem Ci o tym, na czym polega to badanie, to najpierw powiem Ci, jaki jest w ogóle cel tego badania, dlaczego my chcemy to zrobić. W Fundacji K I D S prowadzimy wiele ciekawych projektów, które głównym celem jest wsparcie szpitali, dzieci i rodziców. I jednym z takich projektów jest wirtualna rzeczywistość lekarstwem na lęk, w którym mam przyjemność ja osobiście i oczywiście Wilk pracować. W projekcie tym chcemy poprawić doświadczenie małych pacjentów onkologicznych, żeby zabieg wenopunkcji, czyli wkłucia dożylnego, nie kojarzył im się z bólem i stresem. No, nie oszukujmy się, no nie tylko tym pacjentom, ale również i wam, rodzicom. Jesteśmy w początkowej fazie projektu i żeby teraz zaprojektować odpowiednie rozwiązanie, to najpierw potrzebujemy zrobić krok wstecz i lepiej zrozumieć problem, jaki istnieje, czy może nie problem, a wyzwanie. Dlatego proponujemy badanie dzienniczkowe. Dzięki informacjom, które zbierzemy od Was w tym badaniu dzienniczkowym, będziemy w stanie przeanalizować Wasze potrzeby i problemy, jakie istnieją i zaproponować rozwiązanie, które w pewien sposób zniweluje lub, lub, lub zmniejszy problem, jaki istnieje. Do tego badania i do tego projektu zapraszamy dzieci w wieku siedem dwanaście lat, które podejmują wyzwanie, jakim jest zabieg wenopunkcji wkłucia dożylnego w Centrum Zdrowia Dziecka. Także jeżeli masz dziecko w tym wieku, śmiało odzywaj się do nas, do mojej koleżanki Diany. Na końcu tego filmu będzie do niej telefon i mail, bądź porozmawiaj z pielęgniarką podczas zabiegu. A teraz przejdźmy do badania dzienniczkowego. Na czym ono polega? Jak już się z nami skontaktujesz, dedykowana do Ciebie osoba z Fundacji K I D S odezwie się do Ciebie i ustalimy wszelkie szczegóły, czyli formę dzienniczka, jak byś chciał, czy wolisz, żeby to było wypełniane w dysku Google, czy wolisz, żebym Ci to wysyłać na maila, czy może wolisz, żeby to wydrukować i wysłać Ci do domu. Jak już te wszystkie rzeczy poustalamy, otrzymujesz od nas na maila taką formę instrukcji do dzienniczka. Jak widzisz tutaj, jak sobie zeskrolujesz, masz wszelkiego rodzaju informacje i jeszcze raz o tym, po co jest to badanie, po co, jaki jest cel tego projektu. Potem jest opisane w skrócie, że są trzy dni wypełniania dzienniczka, przygotowanie do wizyty, później dzień drugi wizyta w centrum i dzień trzeci po wizycie. W instrukcji na dole dokładnie proszę Cię, żebyś sobie się z nią zapoznał i przeczytał. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wtedy odezwij się do osoby, która się z Tobą kontaktuje bezpośrednio i staraj się na bieżąco wyjaśnić wszelkie jakby tak jakieś yy, yy, problemy, czy jakieś takie rzeczy, których do końca nie rozumiesz.
I teraz, jak już dostaniesz tą instrukcję do badania dzienniczkowego, to razem z nią dostaniesz dzień pierwszy dzienniczka do wypełnienia. Warto tutaj dodać, że w dzienniczku są dwie części. Pierwsza część jest dla Ciebie jako opiekuna rodzica, a druga część jest dla dziecka, ponieważ zależy nam na tym, żeby wszelkiego rodzaju informacje o emocjach, o problemach, o jakichś takich rzeczach związanych z wizytą w Centrum Zdrowia Dziecka były do, um, opisywane przez obie strony biorące udział w tym procesie, tak? Czyli przez Ciebie i przez Twoje dziecko. Na początku mamy część dla opiekuna, dla Ciebie jako rodzica, a tutaj masz oczywiście informacje i jakby i dodatkowe pytania, które troszkę Cię nakierują na to, jakich informacji my oczekujemy, potrzebujemy. I jak zeskrolujesz niżej, to masz część dla e, Twojego dziecka. Także tutaj też, jeżeli dziecko, nie wiem, nie potrafi czytać na przykład, to zachęcam, żebyś mu pomógł, żebyście razem to wypełnili. Nie musi to być wypełnienie, może to być rysunek, może to być nagranie głosowe, może to być film taki, coś jak w tym stylu. Jak już to zrobicie pierwszego dnia, czyli dzień przed wizytą w Centrum Zdrowia Dziecka, odsyłacie to do osoby, która się z Wami kontaktuje i otrzymujecie drugą część dzienniczka, czyli dzienniczek, którym jedziecie do Centrum Zdrowia Dziecka na wizytę. I podobna sytuacja, scrollujemy, przeglądamy, jakie są pytania, czy jakich informacji my potrzebujemy od Was. Czyli opisz atmosferę panującą w Centrum Zdrowia Dziecka, co działo się dzisiaj podczas zabiegu, co działo się dzisiaj po wyjściu z pokoju zabiegowego, czy gdzie byliście po opuszczeniu Centrum Zdrowia Dziecka. Wszelkiego rodzaju informacje na te pytania związane z tym są dla nas mega, mega bardzo istotne i ważne. Pamiętaj, żeby skupić się również na tych emocjach, bo to jest dla nas istotne. Co czujesz w danej chwili? Czy to jest strach, czy to jest stres, czy to jest, nie wiem, radość, szczęście. Tego typu rzeczy są dla nas mega istotne. Jak zeskrolujemy na dół, oczywiście jest część dla dziecka i tutaj o tyle fajnie zrobiliśmy, że masz ikonki, żeby umożliwić dziecku wyrażenie tych emocji w formie ikonek. Także to też jest, wydaje nam się, że bardzo fajne rozwiązanie. Po lewej stronie masz jakby taki punkt po punkcie, co robicie, i po prawej stronie, żeby zaznaczyć, którą ikonkę, jak się czujesz, jakie emocje akurat przy tym punkcie e, się pojawiają, tak? Jeżeli tu jakiegoś brakuje, oczywiście śmiało dopisujcie. Jest to dla nas super ważne i ciekawe, tak? Czym chcecie się dla nas z nami podzielić. I teraz, jeżeli zrobicie już drugą część i odeślecie do nas, no to otrzymujecie od nas ostatnią część, część trzecią po wizycie. Jesteście już w domu, super. I znowu, fajnie by było, żebyście wypełnili to razem, jakie odczucia Wam towarzyszą. Mega, mega istotne jest to dla nas, żebyście jak najwięcej mówili o tych uczuciach i emocjach związanych z tym całym procesem, z tym całym wyjściem, z tym całym wyjazdem do Centrum Zdrowia Dziecka.
E, oczywiście poniżej tak samo jest część dla Twojego dziecka. Będzie super by było, jakbyś mu pomógł to wypełnić, czy nawet, nie wiem, przeczytał instrukcję, a dziecko, żeby sobie to na przykład nagrało albo narysowało. Albo na przykład, nie wiem, żeby dziecko ci opowiedziało, a ty żebyś napisał. Jeżeli się nie da, ok, no wiadomo, jest jak jest. Jednak mimo wszystko byłoby super, jakby się udało. Także, tak więc jak widzisz, trzy dni wypełniamy dzienniczek, odsyłacie do nas. Mega istotne i ważne dla nas są te informacje, także super, dzięki wielkie, że byliście w stanie to wypełnić. I teraz tak, trzy dni minęły, wypełniłeś dzienniczek, super. Co trzeciego dnia, jak dostajemy od Ciebie ostatnią część, odzywamy się do Ciebie, robimy rozmowę podsumowującą, e, ustalamy szczegóły, co i jak dalej z tym robimy. No i cóż, dziękujemy, że wytrwałeś do końca, tak? Także super, mam nadzieję, że będziemy mieli możliwość porozmawiania. Wilk już się nie może doczekać, żeby z Wami pogadać i się spotkać. E, także mi pozostaje no nic innego, jak podziękować bardzo za ten czas, że poświęciłeś na obejrzenie. E, zastanów się nad tym, jeżeli jesteś zainteresowany, dawaj znać do Diany lub do pielęgniarki. E, w razie jakichkolwiek pytań również kontaktuj się z nimi. No i co? Ja Cię pozdrawiam ciepło i życzę dużo zdrowia. No i pozostajemy w kontakcie. Także trzymaj się, pa. Wilk też się pożegna. Cześć, po, po, po. I tyle.